Dzień dobry, witam na kanale Tam i z powrotem, ja z tej strony. Dzisiaj wyjątkowy odcinek, e, wersja Home Edition. <laughs> Niestety dopadła mnie mała kontuzja. Żeberko to było za mało, więc musiałem się doprawić troszeczkę mocniej. <laughs> A co się wydarzyło? No niestety kolejna, kolejna kontuzja. E, tym razem połamany palec, zmiażdżony. <laughs> Rozpadł się na kawałki, także chwilowo wykopki wstrzymane. A cóż, dlaczego ten odcinek nagrywam? Pamiętacie, że kiedyś Wam wspominałem o gablotce, którą przerabiam, którą robię. Naprawiłem ją. Tutaj za chwilę będziecie mieli zdjęcia, jak wyglądała podstawa i góra. A teraz jak wygląda podstawa i góra po, no, po naprawie, tak? Bo zrobiłem nowy dół, nową górę. Wcześniej była wycięta dziura na oświetlenie, teraz to polikwidowałem wszystko. Zaraz Wam pokażę, jak, jak się prezentuje cała gablotka. I w tym odcinku będzie jeszcze otwarcie dwóch, yy, dwóch paczek i jednej paczki, która będzie być może niedługo, elementy z tej paczki będą przeznaczone na, na konkursy. Także już Wam prezentuję, jak wygląda moja gablotka. No, musiałem trochę rolety przysłonić, bo słoneczko troszeczkę za mocno wbiło. No a tutaj są oczywiście y, kubki, część z licytacji, część gdzieś tam podostawałem. Tak jak tutaj ten kubeczek ze zlotu Odyńców. Najpiękniejszy, jeden z piękniejszych kubeczków. <laughs> Nie wiem, czy to będzie widać. Spróbuję Wam powiększyć. Przepiękny kubek od Ani Boguckiej. No jest naprawdę tego sporo, choć co prawda to nie wszystkie kubeczki, bo jeszcze chyba dwa gdzieś tam miałem w samochodzie. No a tu oczywiście na dole będą zbierane fanty, które, yy, zbierane rzeczy, które będą przeznaczone na, no pewnie na jakieś konkursy, licytacje. No i oczywiście będzie jedna zmiana, będzie zmiana logo, ale to za chwilę. No już paczuszkę pierwszą otworzyłem, bo nie chciałem się pociąć, a <laughs> przydałyby mi się dwie ręce jeszcze. Pierwsza paczuszka jest od, od Rafika, od VlogRafika. Jest mega naszywka, wyląduje w samochodzie, bo już samochód się ładnie zapełnił, ale to Wam pokażę później. Cóż my tu mamy jeszcze? O kurczę, no piękna.
No to już są dwie. I tu mamy trzecią. Wow. No będą, będą zdobić samochodzik. Cóż my tu mamy jeszcze? O! A ze Szponem to ja byłem na zlocie ze Stowarzyszeniem Nadwiślańskie Urzecze. Także poznałem mega chłopaki, także zapraszam swoją drogą do nich na kanał. I cóż my tu mamy jeszcze? A i tak z jedną, z jedną ręką to jest troszeczkę człowiek nieporadny. No, nie chciałbym go potłuc. No, jest przepiękne. Jest przepiękny kubeczek od Rafika. Mega. Zaraz ląduje do gablotki. No i chyba najważniejsza przesyłka. <laughs> Najważniejsza przesyłka, e, która dotarła od Andrzeja z kanału druidseye. I zobaczcie, jaka naszywka zaszczyci. No ta naszywka wyląduje w gablotce, nie wyląduje w samochodzie, a wyląduje w gablotce. No jest przepiękna, przecudowna. No to co? Tu jest jeszcze jedna paczka, także za chwilę ją otwieramy. <laughs> No i tak się prezentuje już cała gablotka. Także naszywka, powiem Wam, jest przepiękna. I warto, naprawdę warto brać udział w takich akcjach pomocowych, bo jedna sprawa, że macie z takiej pomocy pamiątkę, to co najważniejsze, możecie pomóc osobie, która faktycznie tej pomocy potrzebuje. Otwieramy kolejną paczkę. No to częściowo paczuszka już jest otwarta, więc zaglądamy, zaglądamy do środka. Cóż my tu mamy? Cóż my tu mamy? Eee, akcesoria do Manticory. Akcesoria do Manticory. Będzie obudowa, będzie osłona cewki do ósemki. Eee, do pinpointera. To kolejny zestaw. O, to nawet chyba w prezencie dostałem. <laughs> No, kolejny pokrowiec na, mm, na powerbank do, do Manticory. O, mega. Osłonka do pinpointera. To będą akcesoria do, do Jolci Manticory, żeby nie, <laughs> żeby nie była zazdrosna, że tylko dla siebie coś tam uszczknę. No, przepięknie. <laughs> Nie no, kozak. <laughs> <laughs> Zgubiłem zaślepkę, zgubiłem zaślepkę od Manticory i e, Wojtek mi dorobił. Także swoją drogą za chwilę tu gdzieś będziecie mieli w lewym górnym rogu, lewym górnym rogu e, logo e, osoby, od której tą paczkę otrzymałem, a jest to mm, na TikToku praktycznie głównie. E, spotkacie go, to jest M T Z Wykrywacze. E, już mi, ci, co mają TikToka, to już wiedzą, że e, ja już tam wstawiałem e, filmik, e, bo już jakieś tam gadżety zamawiałem właśnie e, od Wojtka. No i to, co wam mówiłem kiedyś, że znaczy na samym początku filmu mówiłem, że będzie zmiana, zmiana logo. Wcześniej było takie. Tutaj dostałem takie właśnie podkładki pod kubeczki pod kawę, herbatkę. Także to będzie do wylicytowania, ewentualnie w jakichś tam konkursach. No i następuje zmiana logo. Tutaj wielkie podziękowania dla, dla małżonki Wojtka, bo ona wpadła na genialny pomysł, żeby tego mojego Alfika <laughs> lekko przerobić. No i powiem wam, że no wyszło przekozacko. A co my tu mamy jeszcze? To są kubeczki. I to są kubeczki z nowym, z nowym logo. Ale za chwilę wam zaprezentuję, cóż to są za kubeczki, bo nie do końca je widać. <laughs> No to co? Gotowi na prezentację? No i takie właśnie kubeczki będą dla Was. I na pewno ci, co pojawią się na zlocie w Poniecu, mają szansę taki kubeczek otrzymać. Naprawdę jest, naprawdę jest tego sporo. Kubków jest cały karton. Tutaj jest mega robota, mega robota właśnie od, od Wojtka.
W drewienku, to są w formie magnesów, to są właśnie w formie podkładek pod kawę, specjalnie grubszy plastik, żeby się nie odkształcał przy temperaturze. Magnesiki, magnesiki i to są fluorescencyjne. Ten jest zwykły. Tu oczywiście też mam kilka zwykłych i jeden ze starego logo też fluorescencyjny. No już oczywiście nie mówiąc o tych wszystkich, o tych wszystkich gadżetach. Także no powiem Wam, że naprawdę, naprawdę firma godna, godna polecenia. Yy, ogólnie z Wojtkiem z M T Z Wykrywacze wchodzę w większą, w dłuższą współpracę, bo naprawdę, naprawdę robi mega robotę. Zresztą sami widzicie. No i cóż, miały być wykopki, a jest wersja Home Edition. Miał być wyjazd, no ale niestety mały wypadek pokrzyżował troszeczkę plany. No ale jak to mówią, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. Najważniejsze, że, że nie ma aż takiej dużej tragedii. Kości się zrosną, więc nie będzie, <laughs> nie będzie źle. Cóż, ja nie przedłużam, zapraszam Was oczywiście na kanał do, do VlogRafika, do Druida i na Facebooka, i na, i na YouTube. No oczywiście jakbyście mieli jakiś pomysł na siebie w kwestii gadżetów, to oczywiście zapraszam Was do M T Z Wykrywacze, również jest na Facebooku. No powiem Wam, sami widzieliście, no zrobił mega robotę, mega kreatywny człowiek, mega jakościowo wykonanie. No i oczywiście termin wykonania, więc tu naprawdę jest wielki szacun dla niego, to co, to co wykonał. Cóż, kolejny odcinek, na chwilę obecną ciężko powiedzieć. Także oczekujcie, oczekujcie, bo no, nie mam pojęcia, gdzie teraz e, kolejny odcinek z czego będzie, być może z kolejnego unboxingu, a być może też e, z wykopek. Jeżeli będą wykopki, to prawdopodobnie gdzieś będę ruszał też w trasę. No i oczywiście te rzeczy, które widzieliście, e, również będą dla Was do zgarnięcia, tak? Nie tylko przez, e, nie tylko przez licytacje, nie tylko oczywiście przez e, akcje pomocowe, nie tylko na zlotach, bo będą też zloty niebawem, no ale oczywiście gdzieś tam mnie spotkacie po trasie, no to domagajcie się <laughs> o jakieś tam gadżety. Ja na pewno coś tam będę miał ze sobą, więc oczywiście z wielką przyjemnością się z Wami nimi podzielę. Cóż, ja nie przedłużam, widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, hej!